Witam serdecznie, kochani, z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia. Za chwilę przedstawię Wam tradycyjnie horoskop na następny tydzień. Drogie osoby spod znaku raka, witam cieplutko. Zobaczymy, jaki to będzie tydzień i z czym wiązać się będzie Wasze przeznaczenie, jakie karty zostaną dla Was wyciągnięte i jakie tego będą konsekwencje oczywiście. Zobaczmy w takim razie. Już patrzymy na pracę, karta mocy, na kwestię emocji kapłanka oraz na zdrowie szóstka pucharowa. Całkiem dobry, bezpieczny układ, no i taki pozytywny mimo wszystko. Zaczynamy od karty mocy na pracę. Bardzo fajna karta, bo ona mówi o opanowywaniu wewnętrznych lęków. Karta mocy jest to karta wzięcia się za siebie w kwestiach zawodowych, więc jeśli tutaj szukacie tej pracy, warto naprawdę przewartościować pewne kwestie, zdecydować się na coś i zacząć działać po prostu. Jest to karta działania, ingerencji, opanowywania lęków i ingerencji osoby, kobiety ciemnowłosej. Może być to osoba, która Wam pomoże, albo kto, która Wam po prostu, która Was po prostu przyjmie do pracy, tak? Natomiast sama w sobie jest kartą charyzmy, pokazywania się, e, świecenia w towarzystwie, tak? Czyli musimy tutaj e, zabłysnąć, żeby, żeby tutaj zdobyć coś. Jest to karta determinacji przede wszystkim, ale pozytywna. Jeśli chodzi o osoby, które mają pracę, to także warto się pokazać z dobrej strony, zadziałać, wykazać kreatywnością, opanować swoje lęki, dokonać takich wyborów konkretnych, tak, czego chcemy. Tutaj nie ma czasu na motanie się za przeproszeniem, ale uważajcie na konflikty z osobą ciemnowłosą, szczególnie kobietą, dlatego że możecie spotkać się tutaj z taką tak zwaną pacyfikacją, czyli że ktoś może was, no niestety, pomimo że możecie mieć rację, może ta osoba was sprowadzić do parteru tak zwanie i pokazać wam, że nie macie tej racji. Musicie uważać na kontakty właśnie i na walkę w pewnych kwestiach, natomiast warto jest pokazać się w ogóle i zaangażować w to, co robicie. Jeśli chodzi o kwestie tutaj związane z uczuciami, kapłanka. Kapłanka jest fajną kartą, ale tutaj w kwestiach uczuciowych tak naprawdę warto kierować się intuicją. Na przykład, jeżeli stwierdzicie, że intuicja Wam podpowiada, iż nie warto w tym tygodniu na przykład szukać kogokolwiek, tak, w kwestiach emocjonalnych, to może warto się posłuchać tej intuicji. Jeśli na przykład macie takie przeczucie, że o, warto, albo że spotkacie kogoś i ktoś rzeczywiście wpłynie pozytywnie na wasze emocje, to, to wtedy oczywiście otwieramy się, ale tak czy owak intuicja jest tutaj no, wyznacznikiem waszego działania. Jednakowoż jest to karta kobiet, przeważnie kobiet, tak, które angażują się, tak mogą, możecie się teraz w tym czasie zakochiwać, platonicznie bym powiedziała, angażować w relacje, które tylko po jednej ze stron jest, jest to uczucie, a z drugiej no, że nawet ta druga osoba nie do końca być tego świadoma. Tak więc uważamy na to, by nie wybiegać jeszcze zbyt daleko, jeśli chodzi o zaangażowanie. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj kogoś, kapłanka też oznacza oczywiście, że w stałych relacjach warto kierować się intuicją, wewnętrznymi impulsami, przekazami na przykład związanymi ze snami, bo tam może być, czy kryć się odpowiedź odnośnie tego, jak będzie się przedstawiać wasza konkretna przyszłość. Cokolwiek robicie, właśnie odwołujcie się do własnej intuicji. No i też karta oczywiście kobiet, które mogą odczuwać, że właśnie one tylko one dają w relacji więcej, natomiast tak naprawdę nie otrzymują tego. Czasami jest to taka karta troszeczkę takiej samotności, mimo wszystko bycia w związku. No tak czasem bywa, taki tydzień. Jeśli chodzi o kwestie zdrowotne, szóstka pucharowa. Szóstka pucharowa mówi nam na przykład, jeżeli szukacie tej pomocy odnośnie kwestii zdrowotnych, to może warto by było poszukać jej w najbliższym otoczeniu. Może ktoś z rodziny czy bliskich osób pomoże Wam znaleźć dobrego lekarza, odpowiedzieć na pytanie, jaką kurację na przykład zastosować. No wska- wskaże właściwy kierunek na pewno. Natomiast musicie uważać na choroby przekazywane z pokolenia na pokolenie, czyli jeśli dostrzeżecie coś niestety, co jest u Was, a było już w przeszłości, czyli w rodzinie, i, i zdajcie sobie z tego sprawę, warto by było udać się do lekarza i tym po prostu zainteresować. Jest to też karta oczywiście nawołująca też do, bo jest to karta pucharowa, czyli dobrze się nawadniamy, tak? Dbamy o do odpowiednią filtrację wody w organizmie, co za tym idzie też o kwestię nerek. No i dla kobiet jest to świetny czas, jeśli chodzi o kwestię na przykład tutaj myśli o poszerzeniu rodziny, bo jest to karta płodności i macierzyństwa, więc jak najbardziej. No ale dbamy oczywiście o układ tutaj moczowo-płciowy, by, by wszystko było w porządku. Natomiast pozytywna karta, a ja przechodzę do kolejnego znaku zodiaku. Pozdrawiam oczywiście i zapraszam tutaj osoby spod znaku lwa. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wróżka Apolonia. No i za chwilę oczywiście przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki będzie to tydzień, czego możecie się konkretnie spodziewać i już rozkładam dla Was karty. Na pracę macie Królową Mieczy, na kwestię emocji władcę oraz piątkę pucharową na zdrowie. Trochę to ciężki ten tydzień będzie dla Was, trudny na pewno. No i właśnie, zaczynamy od Królowej Mieczy. Królowa Mieczy symbolizuje w tym tarocie, a posługuje się tarotem snów, symbolizuje kobietę jasnowłosą.
No i ta kobieta tutaj może być problematyczna, tak? Jeżeli szukamy na przykład pracy, możecie się spotkać z surową reprymendą, z surowymi wymogami, bardzo trudnymi rozmowami i trudnymi przeciwnikami niestety, więc tutaj, żeby naprawdę zaskarbić sobie czyjeś łaski, trzeba naprawdę się wykazać, ale też trzeba być bardzo taktowną, bo tutaj przy tej karcie nie wolno wchodzić w konflikty, ponieważ jesteśmy z góry skazani na porażkę niestety. Tylko racjonalne i dyplomatyczne podejście może Wam pomóc na przykład w osiągnięciu celów, natomiast będzie bardzo trudne. No i tu uważamy właśnie na kobiety jasnowłose. To samo tak naprawdę tyczy się osób, które mają pracę, dlatego że ta karta niestety oznacza, że ktoś będzie Wam patrzył bardzo na ręce. Może być to konflikt też właśnie z kobietą o jasnych włosach. Tutaj surowe zasady, surowe reprymendy, nieprzyjemności, błędy komunikacyjne, które mogą prowadzić do głębszych tutaj walk, jeśli, jeśli będziecie niestety, jeśli zaczniecie bardziej walczyć, a, a nie zniesiecie tego z pokorą, niestety. Przy, tutaj naprawdę trzeba dyplomatycznie podejść do pewnych kwestii, bo niestety ta karta jest bardzo surowa. No i taki też będzie tydzień, trudny po prostu. Ale pamiętajmy, jest to tylko karta na tydzień. Jeśli chodzi o kwestie związane tutaj z uczuciem władca, to już troszeczkę lepiej, tak? Możecie, jeżeli szukacie miłości, możecie spotykać bardzo charyzmatyczne, silne, dominujące, władcze osoby. Tutaj władca symbolizuje mężczyznę ciemnowłosego i ciemnookiego. Może być to przyszła, przyszły partner, tak? Lub osoba, która po prostu Wam pomoże jakby w poszukiwaniach. Tak czy owak, ten tydzień może być ciekawy, bo możecie poznać właśnie kogoś niezwykle silnego, choć to może być też problemem, bo jeśli będzie za bardzo dominująca ta postać, to też może dochodzić przy tej karcie niestety do pewnego rodzaju konfliktów. Jeśli chodzi o, o relacje stałe, władca oznacza tutaj, że mężczyźni będą bardzo mocno dominować w relacjach i to oni będą ustanawiać tak naprawdę wszelkie prawa, decydować o kształcie relacji. Tak więc tutaj kobiety muszą bardzo uważać na to, co mówią i jak postępują i na co się godzą, dlatego że jeśli mężczyzna ustanowi jakieś prawa, a kobieta jakby od razu nie zareaguje i nie, nie zechce negocjować, nic nie, nie zrobi w tym kierunku, to niestety władca będzie bardzo silnie dążył do tego, czyli mężczyzna, żeby osiągnąć cel. Trudna karta, troszeczkę komunikacyjna, natomiast w pozytywnym aspekcie oznacza poukładane życie, ale według męskiego punktu widzenia. Jeśli chodzi o zdrowie, piątka pucharowa. Piątka pucharowa zwraca uwagę na kwestię psyche, tak, czyli psychiki, emocji i tutaj niestety jakby szczególnie kobiety mogą odczuwać pewnego rodzaju takie, no powiedzmy kolokwialnie mówiąc, jazdy emocjonalne, tak? Mo- może dochodzić do powrotów do przeszłości, które też mogą wzbudzać pewne poczucie winy, no i to wiązać się będzie właśnie z, gorzkimi emocjami, rozczarowaniami, trudnymi, trudnymi myślami, ale też na przykład jeżeli oczekujemy przy tej karcie, że na przykład chcemy jakichś dobrych wyników, tak, czekamy na jakieś dobre rozmowy, to, to niekoniecznie tutaj to może się odbyć w, w taki pozytywny sposób, sposób, dlatego że jest to karta no mimo wszystko rozczarowań, czyli tutaj pewne rzeczy mogą nie iść tak, jakbyście chciały czy chcieli. Natomiast ta karta też nawołuje do tego, żeby nie załamywać się pewnymi informacjami i szukać dodatkowych rozwiązań. Tutaj też uważamy na wszystkie kwestie związane z, oczywiście z hormonami, sprawami moczowo-płciowymi oczywiście. No i tutaj czasem też w niektórych interpretacjach jest coś takiego, że uważamy na pękające rzeczy w organizmie tak naprawdę. Trudno powiedzieć, co to jest dokładnie, natomiast nawet może być to przepuklina, tak, jakieś kwestie takie związane z czymś, co nagle się wydarza i jest bolesne tak naprawdę. No jest to karta czasowa, może oznaczać tylko zawirowania właśnie mentalne, ale zwróćcie uwagę też na na przykład badania okresowe, profilaktyczne, bo może warto zainteresować się właśnie teraz własnym stanem zdrowia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku Panny. Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Wróżka Apolonia i za chwilę przedstawię Wam horoskop na następny tydzień. Zobaczmy, jaki to będzie konkretnie dla Was tydzień, z czym wiązać się będzie Wasze przeznaczenie. I patrzymy na pracę, dziesiątka buław, na emocje król mieczy oraz na zdrowie as buław. W kwestiach tutaj pracy dziesiątka buław, karta trudności, ograniczeń, ciężkiej walki tak naprawdę. Jeżeli chcecie teraz osiągnąć sukces w materii zawodowej, to musicie się liczyć z tym, że to będzie bardzo stresujące, bardzo obciążające i wymagające jednocześnie. Tutaj czy osiągnięcie pracy jest możliwe? Tak, ale może też to oznaczać na przykład, że od razu wyniki nie będą wiadome, tak, że trzeba będzie czekać. No jest to karta naprawdę dużych obciążeń. Nie bierzcie też za dużo na siebie, jakby za, za dużo nie oczekujcie, bo, bo tutaj naprawdę sytuacja może nie być łatwą, tak naprawdę. Może oznaczać też to, że na przykład wasz, wasz stan zdrowia w danym momencie może przeszkadzać, żebyście też w jakimś sensie były czy byli gotowi do walki o pracę, bo to też są ograniczenia fizyczne niestety. Natomiast w kwestiach takich ogólnych dla osób, które mają pracę, tu jakby obowiązki będą Was niestety przytłaczać. Jest to karta stresu, wielu, wielu ograniczeń, obowiązków, które się piętrzą, no i takich obciążeń, które niestety tutaj nie ułatwiają pewnych kwestii. Także Wasze zdrowie właśnie, mimo wszystko, Może być nawet zdrowie psychiczne, może nie pozwalać na to, żebyście w pełni wykonywali te obowiązki. No jest to trudniejsza, jedna z trudniejszych kart, ale pamiętamy czasowa, tak? Jeśli chodzi o emocje, król mieczy wskazuje na mężczyznę tutaj sarkastycznego, surowego, inteligentnego, czyli taki, taki człowiek może stanąć na waszej drodze lub pomóc wam na przykład w poznaniu kogoś ciekawego, ale jeśli liczycie na stałość w relacji, to ja bym tutaj niestety no nie do końca pokładała wielkich nadziei, dlatego że król mieczy jest niekonsekwentny w pewnych sytuacjach. Dla kobiet o wrażliwym sercu, emocjach może być też trudnym, trudną osobą tak naprawdę. Owszem, możecie wchodzić w ciekawe dysputy, natomiast może z tego nic konkretnego nie wynikać. Jeśli chodzi o osoby, które mają kogoś, tutaj król mieczy może jakby ukazywać mężczyzn, którzy właśnie gdzieś tam poprzez swoje surowe osądy, błyskotliwe nawet riposty, reprymendy będą tutaj zadawać ciosy właśnie kobietom. No i to oznacza gdzieś tam trudne, trudne rozmowy, nieprzyjemności czasem. No i jeśli oczekujecie, że druga osoba spełni wasze oczekiwania w danym momencie, to tego może niestety, do, do, do tego momentu może nie, ten moment może nie nastąpić, dlatego że jest to karta niedotrzymywania pewnych kwestii w, w takim kształcie, jakbyście tego chcieli. No i tutaj kwestia zdrowotna, as buław, as buław mówi o nowych drogach, nowych ścieżkach, czasem ciąży, tak, czyli możliwości zajścia w ciążę i nowych energii, tak, może być to nowa terapia, nowy lekarz, nowe ciekawe wiadomości tak naprawdę. Tu zwróćcie też uwagę na kręgosłup, który może troszeczkę sprawiać trudności oraz na stany zapalne. Natomiast sama w sobie karta nie jest złą i tego się trzymamy. Tak więc życzę Wam wszystkiego dobrego, dziękuję i pozdrawiam.